Zadanie z tematu jednostki i pomiary. Teraz mamy też zamianę jednostek, z tym, że teraz będziemy zamieniać jednostki czasu. I w pierwszym przykładzie mamy podać wskazane wielkości, wskazane ilości czasu w sekundach. Więc tutaj korzystamy z tego, że wiemy, że jedna minuta to jest 60 sekund, więc jeżeli mamy 25 minut, no to jest to 25 razy to 60 sekund. Tutaj też możemy skorzystać z takiej zależności, jak pokazywałam w zadaniu wcześniejszym, że jeżeli wiemy, że jedna minuta to 60 sekund, na przykład chcemy sekundy zamienić na minuty, to patrzymy, co tu się stało z tą liczbą, bo tutaj to się dzieje tak, że albo ktoś to mnoży, albo dzieli. Więc żeby z 60 zrobić jedynkę, to musimy podzielić na 60, więc żeby z sekund zrobić minuty, to musimy po prostu tą ilość sekund na 60 podzielić. Natomiast jak chcemy z minut zrobić sekundy, no to robimy tak, co tu się stało z tą jedynką, że przeszła na 60, no to ktoś pomnożył razy 60. Więc żeby z minut zrobić sekundy, to musimy razy 60 pomnożyć. Więc tutaj, jak zamieniamy minuty na sekundy, no to po prostu razy 60 sekund mnożymy to 25 i wyjdzie nam 1500 sekund. W kolejnym przykładzie mamy tak, 2 minuty, no to 2 minuty to jest 120 sekund i jeszcze 3 sekundy, no to 123 sekundy. Kolejny przykład, 1 minuta to jest 60 sekund i jeszcze 20 sekund, no to razem 80 sekund. Kolejny przykład to mamy tutaj godzinę. Godzina, warto pamiętać, że to jest 3600 sekund. To się bierze stąd, że jedna godzina ma 60 minut, a jak chcemy zamienić 60 minut na sekundy, no to musimy pomnożyć to 60 razy 60, tak jak robiliśmy przed chwilą. A 60 razy 60 to właśnie 3600. Więc jeżeli jedna godzina to jest 3600, a tutaj mamy 2 godziny, no to będzie 7200 sekund, plus jeszcze 5 sekund, no to 7205 sekund. O, coś tutaj źle wpisałam, już poprawiam. Czyli 7200 sekund to będą 2 godziny i jeszcze to 5, czyli 7205. O, teraz będzie dobrze. Teraz mamy te podane ilości godzin. Na razie godzin i minut, to tak Mamy podane te czasy, akurat ten pierwszy przykład, że to jest 8 godzin i 20 minut i mamy zapisać w minutach, więc musimy najpierw wyrazić te 8 godzin w minutach i dodać do tego te 20 minut. Więc 8 godzin jak chcemy mieć w minutach, no to żeby z godzin mieć minuty, to musimy pomnożyć ilość godzin razy 60. No to 8 razy 60 to będzie 480 minut i jeszcze 20, czyli razem 500 minut. 3 godziny i 15 minut. 3 godziny jak chcemy wyrazić w minutach, no to mnożymy razy 60. 3 razy 60 to będzie 180 minut. I jeszcze 15 minut, no to będzie 195 minut. Tutaj coś źle uzupełniłam, ale już wszystko poprawiam, jeżeli był jakiś błąd. Czyli jeszcze raz, 3 godziny to 180 minut plus 15, tak, to będzie 195 minut. Teraz 20 godzin na minuty. No to żeby zamienić godziny na minuty, musimy pomnożyć razy 60, a 20 razy 60 to będzie 1200 minut. I teraz jeszcze mamy taki przykład na końcu, że chcemy zamienić sekundy na minuty. No to żeby zamienić sekundy na minuty, to tym samym sposobem, co pokazywałam, musimy teraz podzielić przez 60 tą ilość sekund, żeby mieć w minutach. Tylko jak podzielimy przez 60 10? Bo czasami tak nam wyjdzie, że nie da się podzielić 10 na 60. To co wtedy zrobimy? Jeżeli możecie korzystać z kalkulatora na fizyce, no to jest taka szansa, że możecie po prostu sobie podzielić 10 podzielić na 60 na kalkulatorze i wpisać, co Wam wyszło i to będzie wynik w tę jednostkę wpisujemy jeszcze minuty. Natomiast jeżeli nie możecie korzystać z kalkulatora, to wtedy jak chcecie zapisać, ile to będzie 10 podzielić na 60, to piszecie 10 sześćdziesiątych minuty. Dlatego, że kreska ułamkowa to jest to samo, co podzielić. Czyli jak na przykład mamy działanie 1 podzielić na 3, to można napisać, że to jest 1 trzecia w ułamku. Tak samo na przykład 5 podzielić na 6 to jest 5 szóstych. Więc 10 podzielić na 60 to będzie 10 sześćdziesiątych minuty. I tutaj sobie jeszcze skracamy ten ułamek, no bo jeżeli licznik i mianownik możemy podzielić przez tą samą liczbę, to dzielimy tutaj na 10. No i wyjdzie nam ostatecznie, że 10 sekund to jest 1 szósta minuty. No i to faktycznie się zgadza, no bo gdybyśmy minutę podzielili na 6 równych części, to jedna z tych części to byłoby 10 sekund.